No i nie mówiłem wam, nie mówiłem na Amin Abysie niestety. No nie wiem odcinka, bo wiecie tam moje sprawy i chciałem wam powiedzieć, że daily codziennie są o szesnastej szesnaście. W sumie co dwa tygodnie. Czyli jest tak o, czyli w sobotę, niedzielę. Jest sobota, niedziela. Później kolejna sobota, niedziela, później będą. W tym tygodniu będą jeszcze. I sprawdzamy ten, moje lolo krajty, błagam, żeby mi dropą. Mam! No lolo, lolo. I pokażę wam, na jakiej jestem wyspie. Brainrot Abyss, trzecia najlepsza wyspa. Jeszcze nie robiłem tego rebirfa. No niestety. Widzimy się, kiedy zrobię rebirfa. Na pewno chyba jutro, nie wiadomo. Elo. A zanim to z moim ballerino rololo nowym. Muszę wam pokazać moje sekrety, bo ostatnio teraz tak o T T T Sahur, Bizona, Jupitera, Chicletera, Bicicleteira, Joni i Gra i Posmetus Simidropu. Mój drugi wymarzony brainrot. Rebus Metusi, Siaci.
Cha cha chi cha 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 chi. To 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 to.
To, to, to Sahur mi dropą. Mój trzeci ulubiony brainrot.
Sahur.
Nie, to jest mój trzeci.
Los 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 vaguitas saturnitas dicen.
Sindem Mu! Los Vaquitas Saturnitas Dormidas Sindem Mu!
Vaguitas saturnitas dicen.
Las Vaquity i oczywiście Marale Marale.
Mala mea marale.
Mój najpotężniejszy teraz robimy misję. Elo.